Jeśli już podjęliście decyzję o edukacji domowej, teraz to Wy macie wpływ na to, jak ona będzie wyglądać. W edukacji domowej uczyć możemy się na kilka sposobów. Po pierwsze, przedmioty możemy podzielić na te, które dzieci uwielbiają i na te, które ciężej wchodzą do głowy. Po drugie, możemy uczyć się też każdego dnia innego przedmiotu. Po trzecie, możemy uczyć się każdego tygodnia innego przedmiotu. Po czwarte, możemy uczyć się pojedynczo przedmiotów przez pewien okres, a następnie zdawać z nich egzamin. Po piąte, możemy w jednym dniu uczyć się paru przedmiotów. Sposobów jest mnóstwo. Wszystko zależy od tego, jak Wy będziecie chcieli realizować edukację domową. Edukacja domowa to sposób na poznawanie świata, ale pamiętaj o pewnej bardzo ważnej rzeczy. Proces odszkalania się. Zapomnijcie o ocenach, wytyczonym czasie i wytyczonych granicach. Uaktywnij swoją kreatywność. Na dzisiaj to wszystko. Wkrótce pojawi się kolejny filmik. Jeśli możesz, naciśnij łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał.